Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli go o co oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca pośrodku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Drodzy bracia i siostry, Pan Bóg naprawdę błogosławi na ten rekolekcyjny czas, który rozpoczęliśmy, dlatego że ta Ewangelia o cudzołożnej kobiecie, która nie została potępiona, jest idealną Ewangelią na rekolekcyjny start. To jest trudna sytuacja, wyobraźmy ją sobie. To się dzieje w świątyni, więc mamy idealne warunki ku temu, by sobie to wyobrazić, bo też jesteśmy w świątyni. Wyobraź sobie taki motyw, że nagle otwierają się na oścież drzwi, wbiega zgraja mężczyzn z kamieniami w ręku, z kobietą, rzucają ją tutaj na posadzkę i chcą ją kamienować. A tu w pierwszej ławce siedzi Jezus. Tu największa tragedia ludzkiego życia, bo kobieta za chwilę umrze, bo jest cudzołożnicą, a prawo nakazuje taką zabić, a Jezus pisze sobie palcem po posadzce. No chyba nie o takim Panu Bogu marzymy. Nie o Bogu, który nas lekceważy. Powinien podbiec, uratować, przytulić, wesprzeć, obdarzyć miłością, bo przecież wiemy, Bóg jest miłością i tego od Niego oczekujemy. A On pisze sobie po posadzce. Bo nie o tą kobietę tu chodzi, tylko o tych wszystkich, którzy są w świątyni. Jezus, pisząc po posadzce, nie tylko uratował tą kobietę, Ale uratował tych ludzi, bo niby ją lekceważąc całą tą sytuację, dał im czas na zastanowienie się. I to jest właśnie czas rekolekcji. Pan Jezus daje mi i Tobie czas na zastanowienie się nad sobą, nad swoim życiem, nad swoimi grzechami, nad swoimi problemami, zmaganiami, trudnościami. Po to, by, tak jak wtedy oni, zrozumieć, że wszyscy jesteśmy grzeszni, ale powinniśmy iść w życie odtąd już nie grzesząc. Że każdy z nas jest tym, który kamieniem rzucić nie powinien, bo powinien zacząć od siebie. Bo tym są rekolekcje, nawracanie się, praca nad sobą. Bardzo ważne i dobrze, że mamy tą świadomość, że jest tu Jezus. I choć może nie czujemy tak mocno Jego działania, to musimy mieć w sobie tą pewność, że jest, delikatnie pisze sobie palcem po posadzce i czeka na to, co zrobisz ze swoim życiem. A na pewno jest coś do zmiany, na pewno jest coś do zrobienia. Rekolekcje mają nas prowadzić do nawracania, ale nie o to chodzi, żebyśmy nawrócili siebie i teraz wyszli z tego kościoła, rzucili się na ulicę Szczypiorna, zaczęli krzyczeć, że Jezus jest miłością, Jezus jest Zbawicielem, chodzili od domu do domu, od furtki do furtki, innych nawracali. Jak ktoś otrzyma takie powołanie, to pięknie. Pan Bóg prowadzi różnymi drogami. Ale chodzi o to, że skoro ja się nawracam, to przez to moje nawrócenie mam wpływać na tych, którzy są wokół mnie. A najbliżej mnie jest moja rodzina. Dlatego to jest tak bardzo ważne. Bo można, słuchajcie, przeżywając nawet pięknie rekolekcje, siedzieć w pierwszej ławce w kościele, odmawiać różaniec jeden za drugim, jeszcze się dobrze rozejrzeć, czy aby na pewno wszyscy widzą, że się modlę. Jeden, drugi, piąty, dziesiąty różaniec. A potem wrócić do domu, trzasnąć drzwiami, nie spojrzeć na męża, bo od tygodnia ma się ciche dni. To nie jest nawrócenie. Włoski pisarz Silvio Pellico mówił, że droga naszych czynów zaczyna się w rodzinie. Pierwszą salą ćwiczeń cnót jest rodzina. To jest papierek lakmusowy. To, jaka jest twoja rodzina dzisiaj i jaka będzie w środę na zakończenie rekolekcji. Papierek lakmusowy. Czy przyjąłeś tą naukę? Czy próbujesz się zmieniać? Czy próbujesz się nawracać? Rodzina.
Która, wiemy, jest tak trudnym tematem. Śmiać mi się chce, bo o jedenastej trzydzieści była tutaj msza święta z chrztem. No i na początku w zakrystii spotkaliśmy się z księdzem Jarką, Jarkiem, z tą rodziną i ksiądz Jarek tłumaczy, że będą stali przy, przy wejściu do kościoła, on po nich wyjdzie, potem ich wprowadzi, ja się śmieję, organista wtedy zagra marsz Mendelssohna, przypomnijcie sobie, wchodząc z tym dzieckiem, jak to pięknie było, ale pan organista oczywiście nie wiedział, że takie słowa w ramach żartu tam padły. No i rozegrała się ta scena na mszy świętej, ksiądz Jarek ich przywitał w drzwiach, wchodzą mąż, żona, dziecko, chrześni i pieśń Krzyżu Święty nade wszystko. No bo w sumie prawda, rodzina jest krzyżem, bo ona jest nam dana, ale jest jednocześnie nam zadana do dźwigania, do pójścia przez życie. I obojętnie, czy to jest rodzina w tym składzie mąż, żona i dzieci, czy to jest ta rodzina szersza, my, nasze dzieci, może wnuki, rodzice, rodzeństwo, to wszystko jest nam zadane. I wiemy, jakie to jest trudne. Wszyscy znamy to przysłowie, z rodziną najlepiej na zdjęciu, nie? Jeszcze z brzegu, żeby gdyby coś, to się odciąć. No właśnie. Ale trzeba nam o tym myśleć, trzeba nam kwestię rodziny rozważyć. Trzeba nam się pytać Pana Boga, Panie Boże, co ja dla mojej rodziny mogę zrobić, bo to jest największa, naj, najbardziej podstawowa część naszego życia. Moja rodzina. I to jest moje pierwsze zadanie w przybliżaniu ludzi do Pana Boga. Moi najbliżsi. Dlatego temat tak ważny, ale trudny, bo słuchajcie, ma, żyjemy w takich czasach, gdzie rodziny przeżywają ogromny kryzys. Wystarczy włączyć internet, kilka, wpisać hasło problemy współczesnej rodziny. Kilkadziesiąt stron w wyszukiwarce, czyli kilkaset, o ile nie kilka tysięcy artykułów na temat problemów rodziny. Mnóstwo przeróżnych. Kilka z brzegu, ta pierwsza, najważniejsza. Samotność w rodzinie. Ja posługuję na co dzień w takiej wspólnocie, która poszukuje tu w Kaliszu dobrego męża i dobrą żonę. Modlimy się co miesiąc w Sanktuarium Świętego Józefa. Przyjeżdżają cali młodzi ludzie z całej Polski. No młodzi, nie młodzi, niektórym już ten kalendarz troszkę przeskoczył, ale szukają. I mm, pracuję z ludźmi, którzy na co dzień są samotni. Mówi się dzisiaj modnie single. Taka samotność bardzo doskwiera. Ale to jest taka oczywista samotność. Ale można być samotnym, będąc w rodzinie. No bo właśnie, mąż tydzień temu popił, to już tydzień się do niego nie odzywasz, nie? A niech ma, niech poczuje, że jestem zła. I ciche dni.
W poprzedniej parafii, w której posługiwałem, krążyła taka anegdota, na ile prawdziwa nie wiem, ale myślę, że bardzo realna, o pewnej bardzo dobrej rodzinie. Dobrze sytuowani, wielkie gospodarstwo, wielopokoleniowa rodzina, dziadkowie, młodzi, dzieci, ogromny dom. No ale były pieniądze, to dziadkowie w, w swojej wspaniałomyślności pomyśleli, żeby młodym tak żyło się swobodniej, to my z tyłu tam mamy takie pomieszczenia gospodarcze, zrobimy sobie tam dwa pokoiki, kuchnię, łazienkę, nam wystarczy, przynajmniej nie będzie schodów, będzie wygodnie, a oni tu w domu trzy piętra będą sobie mieszkać sami, podwórko wspólne, więc razem, ale jednak osobno. No luksus. Tak zrobili. Po dwóch latach babcia umarła. Dziadek został w tych pomieszczeniach gospodarczych sam. A rodzina tak mocno zajęła się sobą w tym wielkim domu, że nawet na święta go już nie zapraszali. No bo albo wyjechali na święta, albo pojechali do teściów, którzy jeszcze oboje żyli. A dziadek, no dziadek jest. Wspólne podwórko. Można być samotnym w rodzinie. To jest ogromny problem współczesnych rodzin. Inny problem to rodziny rozbite. Statystyki sprzed tygodnia w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sześćdziesiąt pięć tysięcy rozwodów. Statystycznie przeliczając, co trzeci, co trzecie małżeństwo w Polsce kończy się rozwodem. No to policzmy, patrzę tu na małżonków. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Co trzecie. Z tego ty-, co trzeciego małżeństwa siedemdziesiąt procent powód rozwodu? Niezgodność charakterów. To co, nie znali się wcześniej, że nagle uznali, że nie pasują do siebie? Nie, po prostu tak najłatwiej uzyskać rozwód w Polsce dzisiaj. No żona mi nie pasuje, mąż mi nie pasuje, zaczynamy od nowa, a potem tragedię. Uczę w szkole średniej, mam uczniów. On ma tu mamusię, tu tatusia, tu macochę, tu ojczyma, jedno rodzeństwo przyrodnie, drugie rodzeństwo przyrodnie. Jak w tym wszystkim budować relacje? Albo później mama sama wychowuje, bo ojca w ogóle nie ma. Jak tu budować relacje z ojcem, którego nie ma w domu? Ale to są takie oczywiste rozbicia rodziny. Rozwód to jest krecha. Ale rodziny są często rozbite, choć na pozór wygląda, że wszystko jest w porządku. Znam takie małżeństwo, genialne małżeństwo, trzydzieści parę lat stażu. Dzieci już odchowane, żyją teraz sami. Kiedyś tak rozmawiamy o tym, że właśnie dzisiejsze rodziny mają tyle kryzysów. A ona do mnie, proszę księdza, ja z moim mężem to my jesteśmy idealne małżeństwo, my się w ogóle nie kłócimy. Pomyślałem, no kurczę, jest sukces. A pobożni chodzą do kościoła, to mówię, Pan Bóg wam pomaga, zobaczcie, ale to co wy robicie, że wy tak zgodni jesteście? Tyle lat wspólnego życia. Przecież to można się sobą znudzić, nie? A wy się nawet nie kłócicie. Patrzę na tego męża, on tak na mnie, a kiedy ja mam się z nią kłócić, jak ja sześć dni w tygodniu w delegacji jestem?
No idealne małżeństwo, no oni się nie kłócą. No bo jak on przyjeżdża w sobotę, to ona mu robi słoiki na poniedziałek, w niedzielę go przepierze, bo jeszcze mówi, że no proszę księdza muszę, bo nie mam kiedy, w niedzielę muszę go wyprać i on w poniedziałek wyjeżdża. No to się nie kłócą, bo oni nawet nie rozmawiają, nie mają na to czasu. Ale to jest rozbita rodzina. Na papierku małżeństwo. W oczach ludzi małżeństwo, bo w niedzielę razem w kościele. Ale to jest jeden dzień w tygodniu, kiedy oni się spotykają. Ona częściej się widzi z własnym szefem w firmie niż z mężem. A, a inne rodziny, takie rozbicie ekonomiczne. Teraz w Polsce już tak mniej o tym się mówi, choć jest to cały czas obecne, ale jeszcze kilka lat temu wyjechał na zachód, na zarobek. Ona tu zostawała z dziećmi. No pewnie, że wyremontowała mieszkanie, kupili samochód, dzieci na basen, na kino, na judo, na inne sporty walki, na wszystko było. Kupili dodatkowe mieszkanie, wyremontowali, wynajmują. Mnóstwo pieniędzy, polepszyło się im. No tak. Ale on przyjeżdżał do domu tylko na wielkie święta. Rozbita rodzina. Ona tak naprawdę męża nie miała. Dzieci nie pamiętają ojca. Ile jest takich rodzin, pomyślmy. I pewnie, że to się nie robi z perfidią, to się robi dla dobra, bo chce się polepszyć swój byt. Ale jakie to ma skutki? Mam taki przykład. Moja nauczycielka z dawnych lat szkolnych, teraz już mówiłem moja znajoma, bo bardzo się zaprzyjaźniliśmy, też miała taką sytuację. Mąż pracował w Irlandii, ona tutaj w Polsce uczyła w szkole, wychowywała synów. W jeden dzień postanowiła, że tak dłużej nie może być. Spakowała walizki, rzuciła pracę, pojechała do Irlandii, zaczęła tam wszystko od nowa, ale z mężem. Bo ona już czuła, że jeszcze z dwa, trzy miesiące i oni się będą rozwodzić, bo to na dłuższą metę nie ma sensu. Wybrała rodzinę, mimo wielkiego ryzyka zmiany życia, wszystkiego. Bo to są rozbite rodziny. Ale chyba największy problem współczesnej rodziny to jest problem, który jest prawie że niezauważalny. Brak czasu i relacji w rodzinach. Pomyśl, może jesteś tu babcią. Uwielbiam, jak odwiedzam moje chore w parafii. Najczęściej mieszkają same, przyjmują Pana Jezusa, spowiadają się, modlą razem ze mną. Pytam, jak tam rodzina, kiedy byli młodzi, kiedy odwiedzili. O księże, oni mają swoje życie. Ja tam się im nie chcę narzucać. A widzę, że serce jej pęka, bo dawno nie odwiedzili. Babcia jest babcią, ona zawsze sobie to na dobre wytłumaczy, nie? Młodzi mają swoje życie.
Można być samotnym, można być tym, który jest doświadczony brakiem czasu przez najbliższych. Zresztą duże domy. Wraca mąż po pracy, jedna praca, druga praca, bo nadgodziny, bo trzeba dorobić, bo trójka dzieci na wychowaniu, wieczorem zmęczony, je późny obiad, włączy telewizor. Zrozumiałe, chłop jest zmęczony, kobieta też ogarnie porządki domowe, ugotuje obiad na następny dzień, popakuje dzieciom śniadaniówki, pójdzie przed telewizor i dzięka Bogu, że są te komputery, bo przynajmniej dzieciaki nam spokój dają, nie? A kiedy się z tymi, z tymi dziećmi rozmawia? Nie ma czasu. Ja nie mówię znowu, że robimy to z perfidią. Nie. Chcemy, żeby nam się żyło dobrze. Najczęściej z miłości ta druga praca, te dodatkowe obowiązki, ten życiowy pęd, bo chcemy, żeby było jak najlepiej. Ale to zawsze jest kosztem relacji. Ja uczę w szkole średniej, w, zawodowka, w zawodówkach. To jest taka bardzo bezpośrednia młodzież. Oni przy księdzu nawet przekląć się nie wstydzą, choć zawsze za to burę mają. Ale często z nimi rozmawiam. Pierwsze, co mówią. Mówię, rozmawiałaś z tatą, mamą, a co ich to obchodzi, proszę księdza? Albo, a moi rodzice nie mają dla mnie czasu. I nie dlatego, że nie chcą mieć, tylko że żeśmy się tak zagalopowali w tym pędzie nieustannie do przodu za czymś, że zapominamy o fundamencie, o podstawach. I potem się do, okazuje, że mama nawet nie wiedziała, że córka próbowała się ciąć, bo miała takie problemy w szkole. Albo nauczyciele zderzają się z rodzicami, którzy przychodzą na wywiadówki, albo są już wzywani do szkoły, bo córki od dwóch miesięcy w szkole nie ma. No ale jak to? Codziennie wychodziła z plecakiem. No ale się nie rozmawia dzisiaj w domach. Chciałbym, nie chcę, bo bałbym się odpowiedzi, ale jakbym tak rzucił teraz pytania. W którym domu się wspólnie je przy stole? Ten przy komputerze, ten przed telewizorem, ta już zjadła wcześniej, bo się spieszyła. W którym domu w niedzielę po południu idzie się razem na spacer? Bo księże, niedziela, jedyny dzień, kiedy ja odpocząć mogę, nie? No nie mamy takich relacji. Wszystko gdzieś nam pouciekało. A teraz zapytaj, w którym domu się wspólnie modlimy. Ogromny problem współczesnych rodzin. A trzeba nam o to zawalczyć, drodzy bracia i siostry. I mamy na to gotową odpowiedź, bo Pan Jezus w swoim słowie daje nam instrukcję na dobre małżeństwo, o tym jutro, na dobre wychowanie dzieci, o tym we wtorek, na dobre życie rodzinne, o tym w środę. Tylko chciejmy o tą rodzinę zawalczyć. Przez najbliższe dni będziemy sobie o tym tutaj mówić, będziemy się zastanawiać, co zrobić, by faktycznie było tak, jak chce dla nas Pan Bóg, bo On zawsze chce dla nas najlepiej. Papież Franciszek mówi, dobra rodzina to rodzina pobożna, gdzie jest wiara, radość, sakramentalność i wzajemna miłość. Jak to zdobyć?
Jak pozbyć się tych naszych problemów? I jak być w tym wszystkim autentycznym? Bo nie jest sztuką próbować tak na siłę, na pozór budować szczęśliwą rodzinkę. Jak zięć z teściową, nie? Przy gościach mamusiu. A w poniedziałek, jak już goście wyjadą, to jej życzy, żeby miała tylko dwa zęby. Wiecie po co? Jeden, żeby bolał, drugi od razu do wyrwania, nie? No właśnie. Nie chodzi o takie relacje. Chodzi o to, żeby być w tym prawdziwie szczerym, autentycznym. Żeby rodzina jednocześnie dawała mi siły, ale jednocześnie, żebym ja dawał siły mojej rodzinie. To jest zadanie dla każdego z nas. I mówię to także do siebie, bo choć nie mam żony i dzieci, to mam rodziców, mam rodzeństwo. Też często nie mam dla nich czasu, bo cały czas się biega. A my tak bardzo tego potrzebujemy. I będziemy potrzebować coraz bardziej, bo żyjemy naprawdę w bardzo trudnych dla rodziny czasach. Stefan Kardynał Wyszyński, mój mentor, idol, którego nieustannie gdzieś tam próbuję słuchać, który mnie inspiruje, w latach siedemdziesiątych powiedział już: jesteśmy świadkami demonicznej walki o rodzinę. Szatański atak na rodzinę płynie dziś z każdej strony. Szatanowi bardzo zależy na zniszczeniu i rozbiciu rodziny. Dlaczego? Bo to w rodzinie zaczyna się wiara, bo to w rodzinie zaczynają się jakieś zasady moralne, bo to w rodzinie człowiek uczy się, co ma robić, jak postępować i jak żyć. I wreszcie, bo to rodzina jest tą pomocą, tą pierwszą ręką wyciągniętą do nas wtedy, kiedy naprawdę jesteśmy w tarapatach. Więc prosta sprawa. Chcesz zniszczyć człowieka? A na tym szatanowi należy, zależy najbardziej? To zniszcz jego rodzinę. Dlatego o rodzinę trzeba walczyć. Przez najbliższe dni rekolekcyjne zawalczmy o to wspólnie. Amen. A teraz powstańmy i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony, Bóg z Boga, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, I zmartwychwstał trzeciego dnia, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca, sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół i oczekuję wskrzeszenia umarłych. Do Boga, który każdemu daje przystęp do siebie, zanieśmy nasze modlitwy za wszystkich wierzących, aby zawsze wybierali drogę naśladowania Bożego Syna. Ciebie prosimy. Za pasterzy Kościoła, aby mając świadomość własnej niedoskonałości, umieli piętnować zło, ale nie odrzucali grzeszących. Ciebie prosimy. Za nasze rodziny, aby zawsze i wciąż były Bogiem silne. Ciebie prosimy. Za zmarłych, za zmarłych z naszych rodzin, za świętej pamięci Michała Sołtysiaka, aby dostąpili radości nieba. Ciebie prosimy. Za nas samych, abyśmy troszczyli się w pierwszym rzędzie o nawrócenie swoje i naszych rodzin. Ciebie prosimy. Boże Ojcze, Ty jesteś łaskawy i miłosierny. Wysłuchaj próśb Twego Kościoła i uczyń go podobnym do siebie przez Chrystusa, Pana naszego.